Siema, z tej strony Paton, a to jest Team Fortress 2. Taka już dosyć stara gra, pewnie już ktoś z was ją grał. Jest darmowa na Steamie, nie wiem. Właśnie nagrywałem Left 4 Dead, ale szukałem, znalazłem jakiejś gry. Jeden serwer to był jakiś na ekspercie, więc wyszłem, bo było zbyt ciężko, ja nie gram w takich poziomach w Left 4 Dead. Bo nie umiem to za bardzo grać jakoś mega dobrze. Potem dołączyłem na jakiś, i tam były jakieś mody trochę, a potem się skapnąłem, potem stwierdziłem, że nagram to innym razem, a po tym tak zapomniałem włączyć mikrofon, bo nagrywałem ten wstęp z Left 4 Dead i po prostu mikrofon zapomniałem włączyć, więc nagram to innym razem pewnie. Też tam Minecrafta miałem nagrać, co mówiłem na pierwszym filmie, że będę nagrywał Minecrafta, ale próbowałem nagrać no, wersję dosyć starą, już 1.5.2, czyli wersję tak, o ile się nie mylę, tej właśnie zacząłem grać na tej wersji pierwszy raz grałem na komputerze, na Java Edition, bo grałem też na telefonie i na PlayStation. I to chyba była pierwsza wersja, jaką włączyłem, pomimo że chyba już była nowsza, chyba była już nawet 1.7 wersja, albo 1.6, a ja chyba pierwszy raz zagrałem na 1.5.2, o ile się nie mylę. Ale miałem problemy z launcherem, bo Minecraft albo się crashuje ten defaultowy launcher, bo już to te wersje coraz gorzej działają w defaultowym launcherze, a jak próbowałem przechwytywać Minecrafta, to jak włączyłem Minecrafta w oknie, na przykład jak się zaltabuje Minecrafta, to właśnie ten mi się crashował, nie wiadomo dlaczego.
Mission ends in 30 seconds.
Nie wiem, jak to będzie chodzić, bo będę kupował nowy dysk, a teraz na tym dysku jak mam, musiałbym w ogóle zresetować cały komputer i ten. Musiałem zresetować cały komputer, będę kupował nowy dysk na M2, na PCI Express prawdopodobnie. Bo ogólnie nie wiem, ta gra mi teraz... No, przegraliśmy, fajnie. Ta gra mi teraz właśnie strasznie źle chodzi. I mi klatki spadają strasznie na jakichś wyższych ustawieniach. Dlatego zwykle jak gram sam, to gram na low, ale nie chcę, żeby ta gra wyglądała jakoś beznadziejnie podczas nagrywania, więc ustawiłem jakiś konfig jakiś lepszy, żeby ta gra jakoś wyglądała, nie? Ale ogólnie wcześniej właśnie jak grałem, to na najwyższym konfigu, jaki tam się dało, to miałem 60 FPS-ów, a teraz mi spadają FPS nawet na najniższych konfigach.
Właśnie czuję, że nie mam 60 FPS-ów teraz. Pewnie gdzieś około 40, no. Już ten dysk, będę ten dysk dopiero kupywał i wtedy może się gra ogarnie. Bo teraz mi wszystko gorzej chodzi niż na początku. Dlatego ten dysk chcę kupić. Samo z GTA. Jak grałem, to mi chodziło lepiej, a teraz mi FPS-y spadają strasznie. Dobra, to się zaraz zacznie. Będę chciał pograć każdą klasą po kolei. Nie wiem, pewnie po kilka klas na odcinek będę grał, albo będę losowo zmieniał. Ale tak, żeby każdą klasą zagrać w tych odcinkach. Więc przepraszam, jak będzie jakoś mniej FPS niż 60, no ale no, dopóki tego dysku nie ogarnę, to dopiero w tym miesiącu to będzie mniej FPS-ów. Najwyżej będę nagrywał na niskim konfigu. Oj, nie żyje. Pyro mnie zabił. Właśnie patrzyłem i widzę, że mi bardzo spadają FPS-y. Szczególnie jak jest... O, dzięki, że mi zabrali apteczkę. Szczególnie jak jest ten glow wokół postaci, wszystko widać na... Mi FPS spadają do 30 nawet. To nie jest zbyt przyjemne. Okej, myślałem, że ten miesiąc ma więcej życia. Okej. Medic leży. Już nie mam overcharge'a. O mój Boże. No i co, chyba zmniejszę ustawienia, bo te FPS-y strasznie spadają. No, mam nadzieję, że już będzie lepiej chodzić. No nie wiem, zobaczę. Tak strasznie teraz mi źle chodzi. Przedtem chodziło o wiele lepiej. No, przeżył tego kobieta. To pójdę po inną, chyba się zmienię.
No i zmienię view model. Myślę, że Team Fortress 2 ma popsute view modele niektóre. No nie dziwię się, tak gra masz 15, prawie 16 lat w sumie. Niedługo będzie miała 16. No i mnie zabił. Okej, już się odrodziłem. Nie wiem, wziąłem shotguna. Ja miałem gunboatsy. Postanowiłem, że zmienię shotguna. Tutaj nas puszują. Idę się uleczyć. Chciałem tam go wyrzucić. Okej, jumpa zrobimy. Okej, zabiliśmy. Zabiliśmy tutaj żołnierza. O, Spy był za mną. Skupiłem się na sentry, chciałem zniszczyć sentry. No, teraz chyba zniszczę sentry, dobra. Teraz już nie ma sentry. Będzie można bez problemu przejść dalej. Też te FPS spadające. Nie jest to zbyt przyjemne. Nie, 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 nie. Nie wygrzesz mnie. Okej. Ale to na pewno był beznadziejny. Oj, przeżył ten scout. Miałem nadzieję, że umrze. Okej, to chyba nasz, myślałem, że to spy. O, nie zginął nawet od randomowego krytyka. I trzeba tam jakoś przejść. No trzeba bronić, no bo gramy atak obrona chyba, nie wiem teraz. Okej, zabiłem dwóch. Był spy? Chyba spy zabił spy'a, teraz już sam nie wiem, co się stało w sumie. Tu jest ciało tego spy'a. O nie. Uber Charger mnie spuszyłem. Dobra. Medyk teraz nie żyje. Scout też już nie żyje. Pomógł mi Demoman go zabić.
Nawet dobrze mi idzie, nawet jak te FPS-y tak spadają. No to pewnie to pełno nowych graczy, które w ogóle. Nie wiem, coś się zepsuło, w ogóle mnie nie odbiera, nie widzę. To pewnie też jest dużo nowych graczy, dobra, to może przejdziemy teraz do Pyro, żeby pograć do Pyro. No, jak wszyscy są tym glow właśnie takim, to FPS spadają. Możliwe, że będę nagrywał z jakimś. Nie tym razem, spy. Nie myśmy dobiją moich snajperów. O, dispenser, już nie ma dispensera. Ja potrzebuję medyka. Dispenser. Dobra. Więc możliwe, że następnym razem będę nagrywał z jakimś mniejszym konfigiem. Albo nagram dopiero, jak będę miał nowy dysk. Mam nadzieję, że będę miał nowy dysk. I będę miał to na przetestowany, to ta gra będzie lepiej chodzić, mam taką nadzieję. Ile on ma życia? Jeszcze mu dałem ponad 300 obrażeń. No chyba maksymalne nadleczenie. Okej, już, już, już żyje tutaj. Bo ten cosplaya tu nie ma. Tak, dobra. Już nie żyje. Działka nie będzie sapował, ani nic takiego. O mój Boże, ten heavy. Medyk, medyk, chodź mnie tu ulecz. Ja sam uleczę. O Jezu. Coś tu dzieje. Dobra, ulecz nas dispenser. Tutaj jest medyk. Mogłoby się przydało zabić. O, dzięki, że mi pomogliście. Okej, może podejdziemy z overcharge'em. O, tu jest działko. Okej. O, nie odbiłem rakiety, myślałem, że odbiję, ale dobra. Ten tu nie żyje. I ich dispenser, znaczy ich teleport. To nie będą mogli się tak szybko teleportować. Więc będą aż tak na nas szybko szli. Będzie trochę spokojniej.
Mam wygasił moich. Potrzebuję teraz amunicji. Po używaniu tego. No, może pochłonę działko. Okej, Spy go zabije? Tak, dobra, nie chciałem wchodzić w drogę, żeby nie został przeze mnie zabity, już tak nieraz miałem. To jest moich. Wiem, jak to jest. No, nie udało mi się odbić. Jeszcze tymi Taekwondo nie zajdzie ze mnie. Okej. To nasz to przeciwnik. O, a zaatakowali mnie we dwóch akurat. A stwierdziłem, że pójdę grać Spyem. To jest moja ulubiona klasa. Nią najwięcej grałem akurat. Działko. No mnie nie trafiłem. Kurde. Akurat. Musi być ten Pyro z tym, kurde, z tą głupią... Jak to się nazywało? Nie pamiętam nigdy. Tą głupią ten... Deskorczak. Nie pamiętam, jak to było po polsku. No ale to jest, kurde, wkurzające, to być wkurzająca broń. Taka jest, szczególnie jak się gra snajpera albo spajem. Po prostu gość sobie strzela tę podłogę i ci podpala, nawet nie musicie trafić. A Pyro i tak jest już praktycznie jeden z najprostszych klas. Ja i mnie tu uderzył. Świetny pomysł w ogóle tego inżyniera, pójść na Heavy'ego. Jako inżynier. No, tutaj zabijemy jednego. Okej. Okej, tu już raczej mogę się być widzialnym znowu, bo oni stąd schodzą. Okej. Ten soldier przy mnie akurat jumpował, więc mógł mnie widzieć. Ja pójdę po amunicję, żeby mieć. Okej, jeden kill.
Mission ends in 30 seconds.
No nie, no akurat miał sekundę. Nie tauntujesz? Trzeba będzie go zabić, nie tauntuje. Ja wezmę sobie może kunę, może z kuną pójdzie, będzie lepiej mi.
Mission ends in 10 seconds.
O Jezu, dziwnie się, źle się gra na takich FPS-ach, jak się ma tak mało.
Dobra. No i to była właśnie, no i to była ta gierka. Wygraliśmy. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie, komentujcie, negocjujcie. I albo następny odcinek będzie na niższych ustawieniach, albo kolejny odcinek będzie po prostu, jak będę miał już ten dysk. Bo jak podałem tyle FPS, to się nieprzyjemnie gra i pewnie coś słabo ogląda. Dobra, zobaczymy w następnym odcinku. Siema.